Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie koncentrat napoju SodaStream Mirinda. To jest generalnie taki produkt, który wystarczy Wam do przygotowania aż do dziewięciu litrów napoju. Oczywiście potrzebujecie tutaj mieć odpowiedni sprzęt, musi to być ten sprzęt SodaStream, tak? I wtedy rzeczywiście będzie możliwość przygotowania takiego napoju aż do dziewięciu litrów. Taki, taki produkt ma czterysta czterdzieści mililitrów. Cena za taki koncentrat napoju w sklepie to około dwadzieścia parę złotych. Mniej więcej za tyle kupiłem właśnie ten konkretny produkt. Z dostępnością tutaj jest generalnie dość łatwo. Powinniście móc taki produkt sobie zakupić w różnych sklepach spożywczych, tak, a zatem nie powinno być tutaj, myślę, jakichś większych problemów. A jeżeli chodzi o kwestie, na które na pewno warto zwrócić uwagę, no to przede wszystkim zwróćcie uwagę na sposób przygotowywania. Pamiętajcie o tym, żeby trzymać się tutaj ściśle tej instrukcji, żeby gdzieś tam nie uszkodzić sprzętu, z którego korzystacie. Tutaj sposób jest naprawdę prosty. Wystarczy napełnić butelkę wodą do zaznaczonej linii. Następnie sobie nagazujecie zimną wodę, następnie napełniacie korek syropem do wewnętrznej, środkowej linii, nie przekraczając właśnie tej konkretnej tutaj wskazanej linii. No i później po prostu przechylacie butelkę i ostrożnie dodajecie syrop, zakręcacie butelkę i delikatnie trzeba ją potrząsnąć. Jak sobie potrząśniecie, to już później po prostu można śmiało nalać sobie taki napój do odpowiedniego naczynia, do szklaneczki i można już sobie spokojnie go pić. To, na co też warto zwrócić uwagę, to oczywiście wartość odżywcza. Tutaj jest ona podana w przeliczeniu na sto mililitrów, dwanaście kilokalorii, wartość energetyczna, tłuszcz zero gramów, węglowodany dwa przecinek dziewięć gramów, a zatem tych węglowodanów jest dość mało. Dalej macie białko zero gramów, sól zero przecinek zero dwa gramy, a zatem pod względem wartości odżywczej prezentuje się to dość w porządku. Mamy tutaj również składniki, różne ciekawe składniki. Warto się zawsze, pamiętajcie, zapoznać ze składem przed spożyciem. Oczywiście tutaj cukier, woda, kwas, kwas cytrynowy i różne inne składniki. Tutaj ja nie będę wszystkich wymieniał, myślę, nie ma to większego sensu, natomiast jeżeli Was to interesuje, pamiętajcie sobie z tyłu opakowania, z tyłu produktu sobie tam zajrzeć, tak? A zatem jeżeli chodzi o moje doświadczenia z tym produktem, myślę, że tutaj wystawiam notę dziewięć na dziesięć. Bardzo dobry, bardzo dobry napój można przygotować właśnie korzystając z takiego koncentratu napoju SodaStream. Dla mnie w ogóle bardzo fajny pomysł. Myślę, że jeżeli lubicie takie napoje tego rodzaju, no to jak najbardziej warto wyposażyć się właśnie również i w taki koncentrat napoju. A zatem to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.